No wiecie co? W Nowinach nawierzchnię asfaltową wymieniają. Niesamowite. No niesamowite. Ciekawe tylko dokąd. Czy tylko we wiosce? Czy tylko we wiosce, czy tam na dół jak się zjeżdża, bo tam na dół zjeżdżając było fatalnie. Może tam dalej też. A zobaczymy. Niesamowite. Będzie nowa szlichta w Nowinach. No już by się mogło zapalić zielone. Już tu dość stoimy. Z powrotem pojedziemy inaczej, więc już tu nie wrócę. O, jedziemy. Obczajmy tu, jak to wygląda ładnie. O, pięknie. Uś. Trzeba. Za głęboko niech nie kopią, bo jeszcze archeolodzy przyjdą, bo tu jeszcze czasami coś znajdą. Ciekawe, czy oni dalej rozryli tam aż do góry. Czy tylko we wiosce, nie? Chyba wygląda, że tylko we wiosce. Czyli aż takiego szału nie ma. Już tu taka zła droga nie była. Trochę muszę zjechać na pobocze, bo jest tutaj trochę wąsko, wąs, wąsko mnie to trochę. O, ale tu głęboko poszli, uj, oj. Tutaj zaraz jeszcze jakieś powojenne artefakty wynajdą. No dobra, słuchajcie. Uskok to jest fajny, to fajnie by było spaść na dół. <laughs> Dobra, lecim. Było miło. <laughs> No i się jednak okazało, <laughs> że wróciłem tą samą drogą. Coś tam nie poszło jak miało pójść. Dlatego wracamy z powrotem tą samą ścieżką. To znaczy drugą ścieżką. Prawą stroną jakby. Nowiny. Witają. No tu jakiś na mrugaczach stoi. O, cicho, bo się zielony zrobił. Ale facika mamy, kurde. Patrz, ta zaraz jedziemy. O, kurnia. Teraz będą mieli, które będą mieli drogę piękną. Piękną drogę będą mieli. O, tu kopią festę. Festę, festę. Festę głęboko już żałowałem, ten kurwa się obróci, to mnie to kurwa zaraz zabierze, kurwa. Cycek jeden, kurwa, lusterek nie ma. Kurwa.
No, tu kurde, głębiej jeszcze, o, głębiej, głębiej, o, tu kurde, już jeden obserwator jest. Ale taki bez aparatu, o. W Złotowie, kurde, most na Grudzińskich robili, tośmy fotografowali, a tutaj jakoś paparazzi nie ma. Także dobrze, filmik nagrywamy, będzie dla upamiętnienia, kiedy zaczęło się coś dziać. Może wczoraj. Nie wiem. No dobra. Było miło. Nowiny żegnają z czerwonym paskiem.